Czy ty również czekasz cały rok na to, aby ozdobić każdy centymetr swojego otoczenia świątecznymi dekoracjami?
A może chcesz jakoś doświątecznić szafkę w pokoju, ale nie masz weny?
Albo tak naprawdę masz gdzieś święta, ale przyjeżdża mama i nie chcesz, żeby zobaczyła, że jedyne, co cię w życiu interesuje, to memy. Chcę pokazać Ci różne dekoracje świąteczne dla każdego poziomu zaawansowania.
Ale przede wszystkim dla tych leniwych, którzy chcą po prostu mieć ładne zdjęcia na Insta.
Czy dekoracjami zapełnić swoją egzystencjalną pustkę?
Ilość ozdób w sklepach może być przytłaczająca, ale tak naprawdę dekoracje świąteczne mają bardzo proste zasady.
Prosta kolorystyka zawsze się sprawdza. Złoty, srebrny, zielony, czerwony, niebieski, srebrny, czerwony, złoty, pastele, biały, srebrny, biały.
Właściwie każdy świąteczny kolor z każdym będą miały sens, więc się absolutnie tym nie przejmuj. Dodasz brokat, wstążki, jakieś błyszczące naklejki. Ważne, żeby się świeciło. A najlepsze są światełka. Każda powierzchnia staje się od razu świąteczna, kiedy dodasz do niej światełka. To jest jakaś magia.
Magia świąt! Mam choinkę! Jeśli odpowiednio wcześnie zaczniesz myśleć o dekoracjach, polecam Ci Allegro i sklepy internetowe. Znalazłam tam mnóstwo elementów do robienia dekoracji.
Jeśli jednak boisz się, że kurier z Allegro nie dotrze, polecam markety budowlane, zawalone dekoracjami świątecznymi, ale też przydatnymi półproduktami.
Jedyne, czego tak naprawdę potrzebujesz, to pomarańcza. Podziel ją na cząstki i zjedz!
Bo święta już jutro, więc nie wymyślisz nic sensownego. Po co się stresować? Odpal tę zakurzoną świeczkę z szafy.
Na pewno wrażenie na gościach zrobią ręcznie dekorowane bombki. Na styropianowej bazie można tak dużo zrobić. Pomalować, obwiązać tasiemką, dodać te wszystkie błyskotki i gotowe. Albo weź po prostu butelkę, która na pewno gdzieś wala się po domu, wsadź do środka światełka i też wygląda ładnie. A jeśli czujesz się ekstra kreatywnie, możesz tam też wepchnąć jakiś łańcuch świąteczny. Możesz zostawić końcówkę na wierzchu i mieć święta w klimacie anarchii. Albo możesz też je trochę wepchnąć, ale nie do końca, bo wtedy nie wyjmiesz potem tego łańcucha.
Jak będziesz iść do sklepu po chipsy, to kup też baterie, bo potrzeba ich strasznie dużo w tych światełkach.
Ślicznie na choince lub oknie będą prezentować się takie małe, urocze obrazki, wyszyte i oprawione na tamborkach. Pamiętajcie tylko, żeby tył zakleić kartonikiem, żeby nikt nie widział tych brzydkich nitek.
Słoiki świetnie nadają się na urocze latarenki. Owiń go nitką albo sznurkiem i pryśnij białą farbą, albo popacaj gąbką. Tada!
To szklanka słoik po Nutelli i złota farba. Zamiast farby możesz użyć sztucznego śniegu. Jest mega tani i super wydajny. Tę puszkę mam chyba od zeszłego roku. Tak wygląda na butelkach po oliwie. Świetnie sprawdza się też na innych dekoracjach. Instantowy świąteczny upgrade. Do tak przemalowanej białej puszki po brzoskwiniach możesz wstawić wysokie świece albo wrzucić orzechy czy mandarynki. A tamta pucha po chipsach po przemalowaniu staje się super opakowaniem na prezent.
Zrobiłam to ze srajtolki. Super sprawa, jeśli nie wyrzucasz pustych rolek po papierze toaletowym. Wystarczy pociąć je w paski, posklejać, posprejować i gotowe. Do sklejania świetnie nada się klej na gorąco. W ogóle on jest taki wszechstronny. Taki wieniec wygląda imponująco, prawda? Wszystkie elementy kupiłam w internecie i złożyłam zupełnie bez planu, ale tak działają święta. Magia świąt. O ile kolory się zgadzają, można oblepić ten biedny patyk czymkolwiek i będzie wyglądało pięknie. Powieś go na drzwiach wejściowych, żeby sąsiedzi zazdrościli twojego ogarnięcia w życiu.
Bardzo proste w wykonaniu, a super efektowne są takie styropianowe wianki owinięte włóczką czy sznurkiem. Naprawdę nie ma tu żadnej filozofii. To zwykłe styropianowe kółko, które dostaniecie w każdym sklepie z dekoracjami świątecznymi. Owinięte tym, co znajdziecie pod ręką, z doklejonymi dekoracjami i asymetrycznymi zawieszkami. Kilka lat temu obdarowałam całą rodzinę takimi wiankami i do tej pory widzę, że są w użyciu, a kosztowało mnie to grosze. Ten konkretny zrobiłam wczoraj, oglądając nowy odcinek Mandaloriana, więc naprawdę nie zajmuje dużo czasu. Taki mały świetnie sprawdzi się też jako ozdoba do świecznika na wigilijnym stole.
Postaw na ilość, nie jakość i obklej wszystko płatkami śniegu zrobionymi z kleju na gorąco.
Niezależnie czy o świętach myślisz cały rok, właśnie zaczynasz, czy wcale. Życzę Ci, aby te nadchodzące miały w sobie ciepło rodziny i przyjaciół. Żeby były możliwie jak najmniej stresujące, bez przymusu, złych myśli i udawania. I bez polityki.
No, to wesołych świąt!
No, to wesołych świąt!